LEGO 853345 Holiday Ornament with Gold Bricks. Przeznaczony dla osób od 6 roku życia. W zestawie znajdziemy elementy w kolorze złotym, brązowym oraz półprzeźroczystym złotym, z których zbudujesz wszystko to, na co będziesz miał ochotę. Elementy są zamknięte w bombce o średnicy 7 cm, którą możesz zawiesić na choince przy użyciu pięknej złotej wstążki. Zestaw składa się z 42 elementów. Oto kolejna propozycja LEGO na zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Klocki w brązowym, złotym i półprzeźroczystym złotym kolorze, z których zbudujesz ozdoby świąteczne lub wszystko to, na co będziesz miał ochotę. Zestawem możesz bawić się samodzielnie, możesz także zbudować ozdobę i zamknąć do bombki, by zawiesić ją na choince. Po zakończonych świętach dołącz klocki do innych zestawów z serii LEGO. To taki prezent, z którym będziesz miał wiele możliwości budowania, a po skończonych świętach będziesz mógł wykorzystać je również do innych celów. Wszystko, co z nimi zrobisz, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie.